Ponoć czasem mogą mylić pozory. Złota paka tutaj nic, ale zobaczmy. Może akurat. Tak jest! <laughs> Nie wierzę! Co jest? Come on! Proszę! Nie mam absolutnie pojęcia, ile warty, ale trafiłem kolejnego rulebreakera! Cześć, witajcie, z tej strony rzecz jasna wasz Marek Mostowiak. Dzisiaj oprócz świetnych nagród czas przyszedł na pożegnania, niektóre bardziej bolesne, a niektóre zdecydowanie nie. A ja tylko przypominam, że daily do końca roku trwa, odcinki są codziennie o godzinie szesnastej trzydzieści. A jeżeli chcesz mi pomóc wbić sto tysięcy subów do końca roku, taki jaki jest ten challenge, to myślę, że doskonale wiesz, co robić. Zapraszam na dzisiejszy materiał. Nagrody, czas na nagrody, trzy piki mamy do odebrania, to wszystko za drugą rangę, no taką standardową, jeszcze poniżej niej nie spadłem, chociaż było blisko, ale zobaczymy, co trafimy. No i Salah, to by było coś, gulasz, więc jest spoko, dobry overall. Kompletnie i tak się nie przyda, ale overallik to overallik, jasne, że bierzemy. Tutaj już Salah jest na pewno. No nie, jest Rice, którego już trafiłem ze trzy razy, ale Simeone, bo on pogrążył Juventus chyba teraz. To weźmy tego, tego jego mościa. To może tutaj ten Salah. Nie. A jest Alaba. Jest ten kurczę Alaba. Też ludzie pisali, że on jest okej. Fajnie. Bardzo fajnie. Ten Alaba jeszcze mógłby być coś warty. Bardzo dobry traf. Lecimy, złota paka, tutaj nic, ale zobaczmy. Może akurat. Tak jest! <laughs> Nie wierzę! Co jest? Jaka szansa? X D. Ja wiem, że nic nie warty, ale tak po prostu. Ty, Dembele mógł być! Ja cię kręcę. Jeszcze krótkie przypomnienie, dzisiaj o godzinie dwudziestej stream, na którym robimy rozbudowę bohatera fut oraz robimy skład za pięć milionów końców, więc jeżeli ktoś chce, to zapraszam. Come on! Jest! Mamy, mamy go, jeszcze go nie widziałem. Dobra, Misek zostawił suba. Zobaczymy. Jak trafimy dobrą kartę, to znaczy, że zostawił teraz z dzwonkiem. Jak nie zostawił z dzwonkiem, to będzie słaba. Testujemy, Miszek. Parejo, oczywiście, to nie jest dobra karta, ale w paczce siedem pięć plus walkout. Czyli zostawił suba z dzwonkiem i tacy są widzowie najlepsi. Mega paczka niewymienna, gwarantowana karta osiem dwa i rule breaker, come on.
Nie, ale są jakieś ekraniki, Belk, jest tu Mertens. Okej, chyba już go mam. Wymienny? Eee, nie, szkoda. Tutaj mamy kartę osiem trzy plus gwarantowaną. No to o walkout i nic więcej nie proszę. Niemiec, Esio Hummels, tak? No dobrze. Chciałem walkout? Dostałem. Chyba to jest powtórka i tylko żeby był wymienny. Zobaczmy. Okej, kolejny inform przyda się. Delik, Anderson. Okej. Trzy koła, proszę, bądź wymienny. Nice, jeszcze jest to karta wymienna. Fajna, fajna paczucha. Mega paczka, wymienna, więc tutaj już pewnie nic, ale ekrany. Może jakieś takie poprawniejsze N D D osiem cztery, osiem pięć. Więc jest to bardzo dobra karta. No, tu jeszcze osiem cztery. Zaha, ale to już warty Quicks. To jest złota paczka piłkarzy premium. Pierwszą taką widzę. Gwarantowana karta osiemdziesiąt plus wymienna. Come on. Proszę. Niemiec. Gundogan. Wymienny. Nie mam absolutnie pojęcia, ile warty, ale trafiłem kolejnego rulebreakera. Ile? sześćdziesiąt tysięcy. Nice. Do, i jeszcze drugi walkout. Castells. A jeszcze nie było paki za sto ka. Paczka Team of the Week Premium. No ja farta pewnie nie będę miał, nie trafię Salaha w środku, ale sprawdźmy. Czy to po prostu quick sell całej paczki? Może nie? Anglia, więc quick sell, a to jest ten z Arsenalu. No dobrze, chociaż osiem czwóreczka, no ale paka jak to paka właśnie za te informy. Raczej wszystko quick sell. Atal. On coś? Dobra, no z dwadzieścia koła to chociaż nie quick sell, no ale też karta raczej bez szału. Ale Atalik w sumie przyzwoicie wygląda. Czy będzie trzecia karta Rulebreaker? No niby jest największa szansa. Paczka za sto tysięcy. I niech coś da. Walkout, minimum. Nie, niestety. Paczka... Czemu nie walkout? No dobra. Ta paczka nie oddała kompletnie, nie oszukujmy się. W międzyczasie wyszła jeszcze rozbudowa siedemdziesiąt osiem plus, zrobiliśmy około dwudziestu paczek i zobaczcie sami, czy daliśmy radę coś dobrego trafić.
Nie dałem rady, nie. Za mocny.
Ale, ale dużo nie brakowało też, no.
Nie, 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 nie. Co? Mocniejszy.
Drop był na tyle słaby, że szanuję wasz czas i zwyczajnie nie ma sensu wam nawet tego pokazywać. Mam nadzieję, że przynajmniej wy z tych rozbudow trafiliście coś dobrego. Na wczorajszym streamie pożegnaliśmy legendę węgierskiego futbolu, mianowicie ikonę Puszkasza sprzedałem za milion czterysta siedemdziesiąt tysięcy końców, przy czym kupiłem ją za półtora miliona. Czyli jak widzicie, nie straciłem wcale aż tak dużo końców, mianowicie Puszkasz na ten moment jest warty Półtora miliona, no nawet nie, milion czterysta siedemdziesiąt, czyli tyle, ile za wczoraj go sprzedałem, więc zysk jest praktycznie żaden, a strata wynosi tylko i wyłącznie podatek. Jeżeli chodzi o tą ikonę, to naprawdę ją gorąco polecam. Puszkarz co ma setki, to praktycznie nigdy ich nie marnuje, natomiast ja sprzedałem te karty troszkę z innych powodów. Powód jest prosty, tak jak wam mówiłem, do gry powinno wejść niedługo S B C o właśnie kartę Hero i weszło, oraz tam było również o kartę ikony Baby, więc pewnie niedługo takie S B C wejdzie i po prostu wszystkie ikony Baby pójdą mocno w dół i nie będzie się temu co dziwić, dlatego ja je sprzedaję, żeby nie stracić za dużo coinsów. Nawet takie niepozorne S B C o bohatera fut spowodowało wczoraj niemały crash na rynku transferowym, ale on dość szybko zdołał wrócić do wcześniejszego stanu, ale niektóre karty i tak zostały mocno podcięte. No ale jeżeli S B C o kartę Hero potrafiło to zrobić, to aż boję się, co się stanie z rynkiem w momencie, w którym wyjdzie ikona. Natomiast do grona kart sprzedanych poszedł jeszcze Seedorf. Niestety nie mam screena, bo to już było po streamku, ale i tak na Seedorfie straciłem najwięcej, bo kupiliśmy tą ikonę za milion coinsów, a poszła wczoraj za dziewięćset trzydzieści. Jak widzicie, dzisiaj na rynku jest za dziewięćset dwadzieścia tysięcy, więc opłacało się ją sprzedać wczoraj. I tak szczerze, na tej ikonie zawiodłem się najbardziej, bo po Puszkaszu wiedziałem, że to będzie solidna karta. Tak, Seedorf kosztował milion coinsów i powiem wam tak szczerze, że jest to karta solidna, ale maksymalnie trzysta tysięcy coinsów, za więcej to jest po prostu karta niewarta. Jeżeli ktoś zastanawia się na typowym S P D, to bierzcie Kantę i nawet się nie zastanawiajcie. Na ten moment w klubie jeszcze udało się pozostać kartą pokroju Messiego, Ronaldo, Kante, ale problem z tymi kartami jest po prostu jeden. Ich cena spada w bardzo szybkim tempie. Ronaldo kupiony za dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy coinsów, Messi za sześćset sześćdziesiąt, y, Kante za trzysta dziewięćdziesiąt. Na ten moment Cristiano Ronaldo spadł aż prawie o sto tysięcy coinsów, no to nie oszukujmy się, no jest to naprawdę dużo. Jeżeli chodzi o pana Messiego, to jest to również bardzo duża strata, on wcale nie jest lepszy, to jest też prawie sto tysięcy coinsów, no z podatkiem to na luzie. No a o Kante to już szkoda gadać, też podcinka o sześćdziesiąt tysięcy coinsów, ale to głównie przez te S B C o Kante, które wyszło i tak szczerze, ta karta jest za tania. Dlatego postanowiłem podjąć pewną decyzję. Po prostu szkoda tracić coinsów. Na dzisiejszym streamie trzeba kupić ikonę za naprawdę spory hajs. Już jest jedna na celowniku. A jaka, przekonacie się oglądając dzisiejszy stream o dwudziestej albo odcinek jutro o godzinie szesnastej trzydzieści. Dzięki za dziś i do usłyszenia.